Książę Harry udzielił wywiadu magazynowi G Q, w którym zdradził, z jakimi problemami zmagała się jego żona. W brytyjskiej rodzinie królewskiej nigdy wcześniej takie sytuacje nie miały miejsca. Książę Harry i Meghan Markle mieszkają w Stanach Zjednoczonych, a dokładnie w Santa Barbara, gdzie niedawno wprowadzili się do pięknej posiadłości. Położona jest w spokojnej okolicy, dzięki czemu zakochani mogą cieszyć się wymarzoną prywatnością. Nie oznacza to jednak, że chowają ją przed światem. Chociaż Meghan i Harry zrezygnowali z reprezentowania interesów królowej, nadal aktywnie działają. Udzielają wywiadów, ruszyli ze stroną internetową, a także prowadzą eventy. Tak jak ostatnio, gdy wprost z salonu byli gospodarzami gali tygodnika Time. Stylowe wnętrza przyciągały uwagę, o czym pisaliśmy tutaj. Książę Harry, wywiad w G Q. Co powiedział Meghan znak zapytania. Pomimo że przeważnie małżonkowie wspólnie rozmawiają z dziennikarzami, zdarza się, że głos zabiera tylko jedno z nich. Niedawno Harry wypowiadał się podczas wywiadu wideo dla magazynu G Q, gdzie spotkał się z aktywistą Patrickiem Hutchinsonem. Mężczyzna stał się bohaterem prasy za granicą, gdy działał jako rozjemca podczas protestów Black Lives Matter. W rozmowie z księciem mówił dwukropek. Ten protest nie jest zmierzeniem się czarnego z białym. To jest protest każdego przeciwko rasistom. Książę Harry, odpowiadając na jego słowa, powiedział, że z rasizmem trzeba walczyć. Chociaż zdawał sobie sprawę z tego, że istnieje, dopiero gdy związał się z Meghan zauważył, jak bardzo jest bolesny.
Wcześniej w rodzinie królewskiej czegoś takiego nie było. Dwukropek, kropka. Chociaż wychowano mnie w rodzinie królewskiej i mam odpowiednie wykształcenie, przez lata nie wiedziałem, czym jest rasizm. To smutne, ale zajęło mi to wiele, wiele lat, by zdać sobie sprawę z tego, jak może być dotkliwy. Dotyka mnie szczególnie wtedy, gdy pochodzę dzień lub tydzień w butach mojej żony, która styka się z nim na co dzień. Mąż Meghan dodał, że największe niebezpieczeństwo stanowią ludzie u władzy, którzy nie są do końca świadomi swoich uprzedzeń. Myślę, że jedną z najbardziej niebezpiecznych rzeczy są ludzie na stanowiskach władzy, niezależnie od tego, czy jest to polityka, czy media, którzy nie do końca są świadomi swojego własnego uprzedzenia. Jak w tym przypadku kiedykolwiek dojdziemy do punktu, w którym jest więcej sprawiedliwości, wszyscy odniosą korzyści, jeśli czarna społeczność zostanie potraktowana tak, jak należy ją traktować. Trudno nie zgodzić się ze słowami Harry'ego, które niewątpliwie są ważnym głosem w publicznej dyskusji na temat rasizmu.